Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, gdzie pokazuję ostatnie dwie paletki z tego zestawu z Sephory. Już wcześniej robiłam dwa filmiki. W jednym była ta paletka. O, ta. W drugim była ta paletka. O, proszę bardzo. A teraz zostały nam jeszcze dwie. I wezmę dam obydwie w jednym filmiku. Tą i tą. I teraz ogólnie zrobiłam trzy makijaże już tymi paletami. Tą, czyli o, taką. Zrobiłam dwa, proszę bardzo.
Jeden z tych makijaży miałam na innym filmiku. Przy użyciu dosłownie tych tylko dwóch cieni, i beżu. I bardzo on się Wam podobał. Ale teraz jeszcze z tą paletką, gdzie są o takie cienie, zrobiłam też jeden makijaż, proszę bardzo. I teraz tak, zrobię po prostu jeden makijaż używając obydwu tych palet. No po prostu za długo to trwa, jeszcze mam masę innych rzeczy, które chciałabym testować, które bym chciała Wam pokazać na kanale, a te, no leżą. <laughs> I teraz tak, teraz użyję z tej palety, będę pokazywać z których, z tej palety tego beżu. Mam na sobie bazę, no znaczy na powiekach bazę z Wibo od Stysia. Próbuję ją zużyć i nie mogę. Już kilka miesięcy Wam temu mówiłam, że już ją kończę, że kończę i nie mogę skończyć. Dobra, no to dajemy ten beż. Akurat ten beż jest, zobaczcie, bardzo, bardzo pylący się. Ogólnie już od razu Wam powiem, że tak, ta paleta, z której wziąłem teraz ten beż, zobaczcie nawet, to są cienie, zwłaszcza maty, które się no, dosyć sypią. Błyski tak nie. Ta z kolei paleta jest o wiele bardziej sucha. Dobra, kończę. I teraz tak, jak ten makijaż robiłam tą paletą, myślałam, że ten cień najciemniejszy, on jest taki bardzo ciemny. I mówię, kurczę, tutaj jest, tylko są dwa maty, ten bardzo jasny, no to jest taki bardzo, bardzo jaśniutki beż, dla bladziochów idealny, bo w tej drugiej jest taki bardziej żółtawy. O, od razu Wam porównam. O, zobaczcie. Tu jest ten żółtawy, który użyłam, a tu jest ten jaśniejszy. No tutaj, o, niewiele widać, niewiele, ale coś tam widać. W każdym razie tutaj ta paleta, o ta z oczkami, myślałam, że to jest bardzo ciemne i mówię, kurczę, jak tutaj zrobić? Wtedy zrobiłam tak, że ten dawałam w załamanie. On jest taki fajny, satynowy, da radę, no ale obawiałam się tego i mówię, ten wezmę tutaj jako kreskę. Ale później używam go, bo nie macałam go wcześniej. Ja go używam, a on taki leciutki, mimo tego, że tutaj jest ciemny, więc teraz po prostu chcę go użyć w załamanie. Zobaczymy. Bo ja wam go pokażę na palcu. On wcale ciemny nie wygląda. Jest jaśniutki, mimo tego, że w palecie wygląda na bardzo ciemny. Więc jedziemy w załamanie. Oj, ładny kolor. Bo wtedy tak bardzo tego nie widziałam, kiedy nakładałam go po prostu przy linii rzęs, jako taki, no cień po prostu jako kreskę. A tutaj, oj, niepotrzebnie się go bałam. No ale wygląda no niestety całkiem inaczej w palecie, a całkiem inaczej na powiece. I ten cień można pięknie nakładać, pięknie się naprawdę nakłada. No w tej chwili akurat to zobaczyłam. Ale dobra, jest dosyć taki suchy, ale przez to się nie pyli. Te paletki mają niby zestaw, a całkowicie inną jakość, ponieważ teraz czy ten, czy ten wezmę, on się bardzo mocno podnosi. Wezmę ten i tak jakoś pogłębię trochę załamanie. O, i zobaczcie, o, zobaczcie, jak się, to jest ten, jak on się sypnął. Bardzo, bardzo taki kruchy jest. I teraz załamanie pogłębić.
I gorzej się go rozciera. Nie mówię, że źle, ale gorzej niż tamten pierwszy. Tak jakby lekko był satynowy. Teraz znowu z paletki z łuśką wezmę ten cień na zewnętrzny kącik. To jest błyszczący cień. Na razie nie mam osypu. Teraz z paletki kwiatkowej użyję tego cienia. Z paletki buźkowej tego teraz. Teraz z kwiatkowej tego cienia. Teraz ten błyszczący cień, mimo tego, że jest błyszczący, dam go na linię rzęs. To tam niewiele będzie tego widać, ale jednak lekkie przyciemnienie będzie. Teraz dolna powieka. Ja chcę ten żółty. Koniecznie chcę żółty. Ten żółty jest naprawdę bardzo fajny. On, jak zobaczycie, on delikatnie, on jest taki mocny żółty, ale wpada bardzo minimalnie w odcień taki oliwkowy. To nie jest musztardowy. To nie jest kolor musztardowy. Jest bardzo, bardzo fajny. Nie lubię za bardzo musztardowych kolorów. Musi być naprawdę odpowiedni odcień, a ten żółty... Wewnętrzny kącik, tamten najjaśniejszy. Ok, tak na linię wodną dam taką kredkę żółtą z Max & More. Ona taka żółta idąca w zieleń jest. Taka piękna. I na rzęsy Eveline odżywka plus miniatura tuszu z Anastazji. Ok, makijaż skończony.
I teraz pora na swatche. I za którą się najpierw weźmiemy? Weźmiemy się za tą oczkową. I tak jak Wam mówiłam, ta jest bardziej taka kredowa, to jest źle powiedziane. Ona jest taka bardziej... Zbite są bardziej te cienie. Ale przez to w ogóle, ale to w ogóle się nie sypują. Z tym, że tu jest tylko mat i tu jest tylko mat. Tylko 2 na 4 błyski. I jedziemy od najjaśniejszego. Bardzo suche. Ten jest jeszcze fajny w dotyku, ten jest suchy. I jeszcze ten. O. I teraz tak, jedziemy. Jak widzicie, beż taki jaśniutki, ale on nie musi być, dla mnie osobiście nie musi być mocno napigmentowany. Następny, no zobaczcie. Mimo tego, że suchy w dotyku, bardzo fajny cień. Bardzo. I on jest taki, ten jest różowy, po prostu taki delikatnie landrynkowo-różowy. Tu, ten wydaje się, no zobaczcie, tu jak on wygląda, a jak tu. O, może tak zegnę. Mam nadzieję, że sobie nie zniszczę paletki. O. I zobaczcie, jak on tu wygląda, a jak tu. Tu jest taki brąziak, oczywiście idący w taki delikatny fiolet, ale taki bardziej neutralny. A tutaj ja widzę po prostu, no taki fioletowy bardziej. Brąz fioletowy, ale bardziej idący w stronę takiego chłodnego fioletu. Jakiś taki dziwne, dziwne to dla mnie wygląda. No i teraz zostały tutaj trzy błyski. Też są takie, no suche. Suche w dotyku. Tu piękny kolor, bo to jest taki kolor, tak jakby duochrom odrobinę, bo patrzy się z jednej strony, to widać taki żółto-pomarańczowy kolorek, ale pod innym kątem to on wygląda na taki brzoskwiniowy. Także to jest bardzo, bardzo ciekawy kolor. Następny. O tu. No brązik, brązik, ale taki neutralny, fajny. Taki, nie można go nazwać satyną, bo jest bardziej świecący, ale to jeszcze nie perła. O tak. I ostatni. Zobaczcie, że one się niewiele od siebie różnią. Ten się błyszczy jeszcze mniej, chociaż tu w palecie wygląda, jakby był tym bardziej błyszczącym. A na swatchu tutaj jest mniej błyszczący.
Ale no, na oku wygląda ten poziom błysku w miarę tak równo i ja te cienie używałam w załamaniu. Jak się je wyblenduje porządnie, to w załamaniu, jeżeli Wam błysk delikatny nie przeszkadza, one mogą być. Naprawdę mogą być. Mogą być też przy linii rzęs. No dzisiaj użyłam tego przy linii rzęs. Jakbym użyła czegoś jaśniejszego, to by był bardziej widoczny, ale w tej chwili po prostu mam tutaj tego pełno z tej drugiej paletki, zwłaszcza tego jednego cienia, że no nie widać tak bardzo, ale ogólnie Wam powiem tak, kolorystyka tego jest przepiękna, jakość też jest dobra, tylko nie możecie się zrażać tym, że one w dotyku wydają się suche. Na powiece bardzo dobrze się z nimi pracuje. Bardzo dobrze. Tylko no właśnie zarzut mam do tego cienia, że on jest inny w paletce. Ja myślałam, że on będzie ciemny, jasny jest. To jest mylące, bo tak ogólnie rzecz biorąc powiem Wam, że to jak on wychodzi na powiece mi się bardziej podoba niż tutaj jak on wygląda. Tylko chodzi o to, że idziecie powiedzmy, testera nie ma, oglądacie sobie, no i myślicie, że macie po prostu trzy ciemne kolory, dwa błyski i jeden matowy, a w rzeczywistości on jest bardzo delikatny, no. No bardzo delikatny tutaj jest. Ja muszę to przesunąć, ten zegarek. O. Dobra, to teraz ta druga paletka. Kwiatkowa. Oj, sypie mi się. I znowu zaczniemy od beżu. Beż. O, tutaj też taki błysk i ten żółty. I o, dam tak tu. Zobaczcie, jak tutaj jak malutko tego, a tu tylko tak wzięłam, nie jakoś mocno, ale jednak on jest taki bardziej kredowy, to jest źle powiedziane, bo on... No nie, w sumie właściwie można powiedzieć, że troszeczkę kredowy jest, ale tą kredę da radę usunąć. To nie jest tak, że tak wygląda u Was tam sucho to będzie wyglądało na powiece. Nie, absolutnie nie. Teraz błysk. O, zobaczcie. Tutaj błyski. Owszem, one są śliczne. Mi się bardzo podoba ten błysk i ten błysk. Ten jest taki bardziej drobinkowy, ten bardziej taki taflowy, ale dwukolorowy. Ten to jest taki, no już konkret błysk. To już jest taka ładna perła. Ładna perła. Teraz mat, ten żółty. Wow. No to jest wow. I tak jak Wam mówię, to jest taki dość ciemny żółty, ale ma w sobie taką nutkę podchodzącą pod taką Zgniłą zieleń. No nie, ciężko mi jest powiedzieć. Czasami zaschnięte liście w czasie jesieni, mają taki właśnie kolor. Czasami się zdarza, że niektóre takie mają. I może mniej żółte, ale właśnie coś w ten deseń. No, ciężko mi jest określić. No. Tyle jest odcieni żółtego i jakichś innych kolorów. Weźcie to pokażcie. No i teraz tu. To wygląda pozornie na mat. Nie jest mat. I zobaczcie, one naprawdę się sypią tutaj akurat te. Błyski tak nie, chociaż też, ale o znacznie mniej. Ale te maty są, no, są o wiele, wiele bardziej sypiące się. O, zobaczcie. Wydawałoby się, i sypie się strasznie. No tutaj mam strasznie posypane od tej paletki. Jest pigment, ale to jak się rozciera, zobaczcie, to jest delikatna satyna. To jest satyna, to nie jest mat. I teraz błysk, no, to jest ten sam poziom błysku. Piękny. I ostatni cień. Ale się sypią. To jest mat. To nie jest satyna, to jest mat. Także ogólnie tutaj macie ten mat, ten mat, ten mat. Tutaj jest satyna i dwa błyski. I ogólnie, no ja powiem Wam tak, cała jestem w tych cieniach od tego swatchowania, z tej palety. Pigment jest o wiele lepszy w tej palecie niż w tej. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, z tymi matami, przez to, że one są właśnie takie... Czekajcie, wezmę te palce, bo zaraz wszystko wyświnię. Te tutaj, przez to, że są takie sypiące się, gorzej się z nimi pracuje, bo wszystko w koło jest uświnione. Chociaż jak nałożę na pędzelek, otrzepię go i nakładam na powiekę, no to nie ma osypu. Nie ma ani w jednej, ani w drugiej paletce osypu. Ale ogólnie, jeżeli bym miała brać tak pod uwagę, porównać je, to tu pozornie lepszy pigment, znaczy pozornie jest lepszy pigment, ale gorzej mi się pracuje z tą, jeżeli chodzi o maty i tą satynę, niż tutaj z tymi. Z tym matem i z tym matem. Jeżeli chodzi o błyski, to te są lepsze niż te. No to jest dziwny zestaw, bo każda z tych palet... Czekajcie, zaraz wrócę. Muszę tu usunąć, bo mnie to drażni. Dobra, jeszcze na razie wrócę do tych. Te dwie paletki Ja polecam. One są fajne, mimo wszystko są fajne, tylko po prostu trzeba pamiętać, że każda z tych palet ma inną formułę. Dobrze mi się z nimi pracowało, fajnie pracowało mi się. Podobał mi się ten makijaż, który też chwaliłyście, gdzie zrobiłam tylko po prostu tymi dwoma cieniami. To było na dolnej powiece plus na środku, a ten i w załamaniu, i tu, i z przodu. I chyba to dałam w kącik, mi się wydaje. Tak, to dałam w kącik wewnętrzny jeszcze. No, ale w każdym razie głównie rządziły te dwa cienie akurat w tym makijażu. Także jakbym miała tak popatrzeć, jeżeli ktoś by miał malować się tymi cieniami, gdyby nie miał umiejętności zbyt dużo, to ta paletka jest lepsza. Dla kogoś, kto już ma jakieś umiejętności, ta przez swój słaby pigment może być irytująca, ale nie musi. Moje umiejętności są takie, powiedzmy, na poziomie średnim i żadna z tych palet po prostu inną techniką malowałam. I tymi, i tymi. Inną techniką i było wszystko ok, w porządku. Mnie nie przeszkadzało to, po prostu tylko trzeba poznać. Ale teraz zróbmy takie podsumowanie, bo jeszcze zostały mi ta paleta, zaraz pokażę, bo z każdej w sumie byłam zadowolona, ale jeszcze ta paleta. Szczerze, ta jest najbardziej sucha, jeżeli chodzi o błyski. O. Ale tu tematy są genialne. To jest taka fajna podstawa. I gdybym miała tak, patrząc i na kolorystykę, i na jakość, jak mi się najlepiej pracowało, którą najbardziej lubię. Dobra. Zdziwicie się. Ale ta dla mnie jest taka... Nie, to nie będzie na pierwszym miejscu. Nie, nie ta. Ta. Mimo tego, że jest słabszy pigment, mimo tego, że są tylko dwa maty, tą chyba najbardziej lubię, bo kolorystyka mi najbardziej odpowiada. Później będzie ta. Właśnie ta będzie. Czyli ta kwiatkowa. Potem ta. Bo ja lubię takie. Tutaj, zobaczcie, tutaj macie błyski. Jeden jest w niebieski, drugi jest w róż. Ja lubię. Owszem, one są suche, ale są fajne. A tutaj macie takie bazowe. Dla mnie taka paletka to jest taka fajna na wyjazdy, bo tutaj zrobię sobie taki delikatny, mogę nią zrobić sobie i delikatny makijaż, i mogę sobie nią zrobić makijaż imprezowy. Właściwie każdą, ale tutaj akurat jest taka najbardziej w moim stylu, jeżeli chodzi o to. A najmniej, chociaż nie mówię, że jest zła, ta. Ze względów kolorystycznych, bo ten cień jakoś tak średnio.
Ale to nie. Każdą lubię. Każdą lubię, tylko po prostu jeżeli bym miała wybierać z tych czterech po kolei, która najbardziej, no to pokazuję Wam tak. I powiem Wam tak, ja ostatnio weszłam na Sephorę i te paletki w tej chwili były za niecałe 70 zł. <clears throat> Ale były niedostępne. Online. Byłam w Sephorze, tak stacjonarnie. Były, ale były droższe. Teraz niecałe chyba 80 zł. Także podejrzewam, że online już ich nie dorwiecie, ale jeżeli macie u siebie jakieś Sephory, to moim zdaniem za tą cenę warto jest sprawdzić, czy one są i kupić za te 80 zł. Bo macie cztery paletki, które w gruncie rzeczy mogą być wyjazdowymi paletkami i ogólnie, szczerze, ja wolę takie formaty, które są mniejsze. Jest je fajniej włożyć, fajniej z nimi podróżować. No, ja jestem bardzo zadowolona z tego, że kupiłam sobie ten zestaw. I podejrzewam, że one będą często na moich oczach. I szczerze, miałam, szczerze, szczerze, a teraz mi się przyklei słowo szczerze. Patrzcie. Wiem od koleżanki. Ona tak często mówi. No, u mnie tak jest, że czasami mi się coś przyklei od kogoś. No, ostatnio parę razy ją spotkałam i ona tak, jak coś tam opowiada i mówi swoją opinię, to mówi szczerze. No i właśnie, no i przykleił mi się. Ale to się odklei, potem będzie następny jakiś zwrot albo wyraz. U mnie tak jest przecież, nie? Co pewien czas. I dobra, wracając do paletek. Polecam. A, tutaj to przekręcę. Polecam, bo zestaw jest naprawdę wart. No, nie kupiłabym za pełną cenę, ale tak jak Radek kupił mi i to przywiózł za stówę. Za stówę moim zdaniem jest jak najbardziej warta. Tylko bierzcie pod uwagę, to nie są cienie równe sobie. One są różnej konsystencji, różnej pigmentacji. Do każdej z tych palet trzeba podchodzić na inny sposób. Ale, tak jak widzicie na oku dzisiaj, ja je mieszałam. Jedną, która była bardziej sucha, druga, która była bardziej napigmentowana i dało radę. Także jeszcze raz Wam powiem, serdecznie Wam polecam ten zestawik. Pudełko jeszcze Wam jeszcze raz pokażę, jak ono wygląda. O, to jest takie pudełeczko. Może z czystym sumieniem Wam naprawdę polecam. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i dajcie subka. Pa, pa!